No jako, że wbiliście to 8000 łapek w górę dosyć szybko, no to wlatuję wam kolejny odcinek i to z finałów. Także w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak ja i Kami sobie poradziliśmy na finałach. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów z turniej, napiszcie komentarz marcheweczka. Pamiętajcie również o łapce w górę, komentarzu i subiku z dzwonkiem. No a teraz lecimy z odcinkiem. Miłego oglądania, mordeczki. Boom!
Nie wiem, czy już nie lecieć tam do tamtego bricka i dalej.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, do tamtego bricka i dalej.
Stałem się skądś.
Jestem daleko. Chilling.
Ja jestem na górce, tu gdzie oznaczyłem.
Jestem za, jestem za. Mogę iść do ciebie, jak chcesz. Chyba, że tu.
Ciebie chcę. Spierdoliłem.
To idź na dół, idź na dół, idź na dół.
Pomocy. Żyję. Mam zero.
130.
Co za idiota! Potrzebuję meda.
O, i po co on spróbował? Chodź do mnie, chodź. Okej. Nie mogę uciec.
Idź do mnie, idź do mnie.
Nie mogę uciec, bo jest zbugowana, p***dolona gra. Fast Rocky, no nie, to nie Fast Rocky, to jakieś no to on nie. Box. Nice medalion. Miałem medalion. Nice. Przeładuj sobie wszystko.
Idiota, no! Czemu ja dostaję WK? On da dwie pompy.
Luz, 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 cap, cap, masu. Masz medalion, jest full OP, masz max heal. Spróbuj jakiegoś tylko małego refresha zrobić, żeby mieć jarkę. Nice. Słuchajcie, spróbuję cały czas.
No wiem, nie mogę nic z tym zrobić, bo ludzie są zbyt słabi, żeby być tak wysoko.
Nice. 10 buildów. Napiszcie GG dla Kamiego. 10 buildów, nice. Luzik, on nie ma maca. Jeden flapper. Nice. To jest duo. No!
Nie, no, wszyscy byli duo. Same duo bo zostały.
O. No.
Jeszcze go nokłem.
Nice. Ale broken ten medalion, co? Ty się boksujesz, nic ci nie mogą zrobić, boksujesz się znowu, nic ci nie mogą zrobić, full HP. Trzeba. Nie wiem, medaliony są takie OP. Tam są raczej, bo poszli po casha.
Idę sfarmić tu. Mam potężny jest. Mam mini jak coś.
Ja byłem tak głęboko byłem w tym buszu, on po prostu strzelił na idiota.
Mam 3 mini tylko.
I nic. Co za debil, no. Klapsałem ich tutaj.
To.
Leci.
Zginął jeden tam obok siebie gdzieś, albo tam dalej trochę w sumie.
Mam go.
To są jej buildy tam, uważaj. A Erkę weź, ja się trzymam.
To wziąłem.
Ja biorę medy, wyrzucam dużą.
Ja patrzę plecy, okej, patrzyłem plecy.
Tam masy były, przerzucam je. Musisz wziąć dużą. Weź dużą.
Dostałem spraya. Dobra.
160 brika i 160 metalu, jak chcesz, przerzucam go, rozbuduj to. Tak, żeby było dobrze.
160 birka i 160 metalu?
No.
Dobra.
Ej, tepy!
Myślałem, że to nasze. Łap, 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 łap.
Daj masy, daj masy, daj masy.
Medy, medy, jakbyś chciał jeszcze. Nie wzięli tego chyba. Biorą to. Nie biorę, nie biorę, nie biorę, nie biorę. Weź sobie wszystko, no. Full GG. Tam idzie. Zaznaczyłem ci. Blue mark. Med, jak coś. Jak możesz front i med może. Albo nie, dużo, dużo tutaj. Oj.
Idiota. Jestem dead.
A, GG. Top 8 jesteś jeszcze.
Ja p***ole z high oczywiście, kurwa no.
No było free. O, ciekawe, co ten gościu robi ogólnie, nie? Bo zostało 10 sekund, a on już idzie tam. Zona. Ciekawe, jaki ma plan. Nie pikuję. No nami.
Pod nami.
Tak? Dobra, chodź, teraz możemy. Pyk. Dobra, dawaj, bum. Do podłogi jedno możesz. Potem od tego do góry.
Zbugowałem się 3x, kurwa, grapplery mi się za nic użyły, jak coś.
Lecę tam, na drugą stronę. Dobra, jestem na drugiej stronie, chille. Ta zginie, ginę, ginę.
To przed nami.
Kurczę, nice.
Zabiłem go. Chuj, gdzie jest? Gdzieś leciał w tą stronę gdzieś. Mam go, chuj, weźmiemy go.
No tam jest po lewo. Ej, nie, może weźmiemy. Jakbyśmy chcieli bardzo.
No dobra. Typ tu biegnie. Typ tu biegł.
Zostałem, nie wiem.
Zabiję go, zabiję go. Zabiłem, zabiłem solo bucho.
Dobra. 50 sekund.
O, jest tam typ na tym medzie, wziął go. Słaniak.
Dead? Idę po to.
A ja się znachają, mam dwa medy. Spróbuj kille jakiś zrobić, mam mało killi. Masz, no nie masz meda, dobra. Mera was lost in the storm, no nie jest knocked, więc się wyjęło już.
Chcesz macę? Mam 160.
No mam zero, potrzebuję, no musisz wejść, bo nie będę mógł ten.
Chodź, chodź. To czekaj, to czekaj.
Albo zbuduj mi, nie wiem.
Łap, łap, chodź, łap, łap. To całe, łap, całe. Mam 0 HP.
Daj im damage, damage im daj.
Dałem jednemu. Blokuję tego drugiego. Od Storma. O, nie potrafię tam. Nice, powinieneś wygrać. Blokowałem jednego. 2v1 albo 1v1.
Nie mam. Ja ale wygrałem dzięki temu, k***a.
Ja też o tym pomyślałem, też ci miałem mówić. GG. S? Dobra, dawaj, lecimy. Musi podskoczyć. Przeleciałem idealnie.
Nie żyję.
Jak to?
Ja ole no! Nie mogę.
Myślałem, że oni polecieli w ogóle. O, i zginęliśmy. Ja p***ole, no! Nie mogłem się zgrapplerować, mantluje mi się ogórkę, k***a, no!
Dostałem kod sprayu.
Ja p***dolę, jaka ta gra jest rozp***olona. Czemu ten grappler jest tak zbugowany, k***a, no?
O, free win.
Nie mogę się zgrapplerować, bo mnie blokuje twoje ciało p***olone i chuj. Nie chce mi się, kurwa, no nie chce mi się w to grać!
Taki free win był. A tak to dobra, to będziemy top 3 albo top 4. Chyba że ktoś dropnie bombę jakoś z jakiś Malibuka na przykład. To jest jeszcze do wygrania, ale to, co się dzieje, taki free win.
No, chciało mi się grać.
Dostałem przed nami, surge'em.
Mhm.
Dlatego będą strzelać w nas, bardzo. Budowałem trochę. Poczekajmy tutaj.
Nie mam konta na nich.
Plecy.
Plecy, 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 plecy. To ci ze snajpą, oni mają snajpę, Eleven ma snajpę.
Dobra, boksuję się.
Jakie lagi są? Nie mogę przejść w normalny sposób.
100, 130, drugi.
No, musimy iść.
Dawaj od lewej i tam, go. Tam, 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 za to, zaczep się tam do góry. Dalej, dalej, dalej. Dobra, tutaj powinno być git.
Lecą, lecą, lecą. Wywali się.
Dobra.
Mogę to skolapsować.
No możesz, możesz.
Żeby to... No, możesz zejść na dół i to potem skolapsujemy.
Ta, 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 rób to, rób, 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 rób. Okej, okej.
Kolapsuję. I chodź, chodź do mnie do boksa.
Dobra.
30.
On ma 0. Uciekł. Pije dużą. 23 above.
Zrobiłem prawie. Możemy iść front i HG chyba.
Dawaj go.
Ta, na mnie, na mnie, na mnie HG.
Dobra. To ja.
Tak mi się wydaje.
Z tyłu. Fokusuję, krak, krak, krak.
Dostałem snajpę od niego.
Leci. White. Jinx.
No ja się healuję. Przeszło grapplerem do boksa.
Okej, uważaj. Drugi próbuję.
Mam 200 drewna, 200 drewna, mam 200 drewna, muszę budować.
Cracked. Okej, idę, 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 idę.
I splitnij medy zero.
Dobra. Splituję medy łap.
Przeszło front. Krak ten typ.
Ta.
Kolapsuję go.
Ta.
Tylko ten drugi zaraz przyjdzie.
To jest 138, 138.
Kolapsuję go znowu.
Mam dla ciebie meda. Zabij tego medy w rogu, back w rogu. Masz kapamaca, kapamaca. Buduj. Nice. Górę.
Co ty robisz, idioto? A to nawet nie jest on. To jest dół jakieś, wyszło z zony.
To, ale z góry też się sprawiło. No, really.
Of course, for stroki, no.
A, kill by Fast Rocky. Biggest fucking idiota.